Dzień dobry, witam wszystkich w samo południe, godzina 12:01, zaczynamy nasz live. Codzienny live z Fibonacci Team. Zaczynamy dzisiaj może od indeksów. Zawsze indeksy są tak mniej więcej w połowie, dzisiaj może na początku. Troszeczkę sobie odmienimy, a tak na poważnie zaczynam od DAX-a, dlatego że pojawia się pierwsza podaż. Pierwsza podaż, na którą zwróciłem uwagę tak naprawdę, dywergencja wolumenowa i dywergencja wskaźnikowa. To jest taka informacja mówiąca o tym, że niekoniecznie musi nastąpić odwrócenie trendu, natomiast możemy spodziewać się większej korekty spadkowej. Tak? Generalnie na indeksach, oczywiście mam na myśli też S&P, londyński FTSE czy właśnie niemiecki DAX, który w tym momencie widzimy. Gdzie te dywergencje się znajdują? Od razu pokazuję na samym początku. Tu jest jeden poziom, za chwilkę do niego wrócę, bo on też będzie istotny. Natomiast to, na co zwracamy uwagę w tym momencie, To jest tutaj sekwencja dwóch ostatnich szczytów, czyli patrzymy, co się dzieje takiego, jaki ten wolumen był w momencie, jak rynek wybijał te szczyty. No i widzimy, że słupki wolumenowe, ten pierwszy i ten drugi, widzimy, że jest tendencja malejąca. To jest po pierwsze. Po drugie, sprawdzamy wolumen skumulowany i nawiązuję do tego, o czym mówiłem wczoraj, czyli sprawdzam, czy ta podaż się zaczyna pojawiać, czy zaczynają się pojawiać sprzedający, czy nie. No i widzimy, że na tym spadku ten wolumen czerwony, czy te kreski, ten wolumen skumulowany zaczyna narastać, tak? Czyli jest pierwsza taka informacja, że coś tam się zaczyna dziać. Dostałem informację od ulubione klipy, że jest troszkę cicho. Dajcie znać, czy jest faktycznie cicho, czy nie. U mnie powinno wszystko dobrze działać. Absolutnie nie ruszałem mikrofonu, nic nie zmieniałem w ustawieniach. Mam nadzieję, że samo z siebie się nie popsuło. No ale napiszcie mi, na wszelki wypadek dajcie znać, czy jest ok, czy nie. Ale powinno nam dobrze działać. Także tutaj, jeżeli chodzi o indeksy, to no, pamiętajmy o tym, że ta większa korekta, ona kiedyś nastąpi, prawda? Nie będzie tak, że idziemy już od prawie, no może niecałych 2 miesięcy, a ponad miesiąca na pewno w takim no, ruchu mocnym, mocnym wzrostowym, tak? Jaki zasięg spadków? Na pewno 1 do 1 to jest to, co mam na celowniku, tak? Przyszykowane mam dokładnie dwa mierzenia. Pierwszy lokalny ZZB 11600, czyli poziom, o którym mówiłem wczoraj. Wiadomo, lokalny opór, czy lokalne wsparcie w tym momencie będzie istotne, natomiast uważam, że całkiem realny zjazd może być w rejonie FS100. FS161,8, czyli wydłużenie Fibonacciego, okolice nawet 11 200. Także o tym też warto pamiętać. Tutaj te poziomy, dywergencja, narastająca podaż. Wydaje mi się, że ta podaż będzie się uaktywniała z każdym kolejnym spadkiem. Także te słupki, one będą po prostu większe. Tendencja podażowa też będzie lepiej widoczna. Także wydaje mi się, że to jest dopiero początek czegoś większego. Tak samo na S&P. Co prawda nie widać jeszcze podaży. Zobaczymy, co się stanie w momencie, jak ruszą, czyli 15:30, gdzieś tam godziny popołudniowe. Zamknięcie też będzie istotne, czy wybijemy nowy dołek, czy nie. W kontekście ostatniego dołka, dokładnie tego poziomu. Też jest taka zasada, że jeżeli łamiemy ostatni dołek, ten lokalny, to znaczy, że może być zapowiedź, nie mówię jako sygnał, tak, ale zapowiedź dalszych spadków, bo to też jest taka ważna informacja, czy jeżeli mamy wsparcie, czy będziemy go bronić, czy będziemy go wybijać. Jeżeli będziemy go wybijać, to raczej ten poziom już będzie, ale oporem, prawda? Czyli może działać na zasadzie również biegunowości. Także tutaj dosyć ciekawa sytuacja. Myślę, że dzisiaj, no dzisiaj co mamy? Czwartek mamy, tak? No w końcu Akademia Tradingu o godzinie 18, także serdecznie zapraszam.
Korzystając z okazji jeszcze o tym za chwilkę wspomnę, natomiast tutaj te indeksy są, wydaje mi się, tak do przypilnowania. I jeżeli myślimy o krótkich pozycjach, uważam, że to jest całkiem niezły okres do tego, żeby coś tam spróbować zagrać. Lecimy dalej. Zobaczmy, co na surowcach, na towarach, na ropie. Na ropie w sumie niewiele. Tutaj cały czas na celowniku 61. Dobre 10 dolarów potrzebuję do tego, żeby w ogóle próbować się zainteresować na początek ropą WTI. Już nie mówiąc o tym, żeby to rozegrać, też nie będzie takie łatwe. No i przede wszystkim interwał. Widzimy W1, typowy interwał szeroki, tygodniowy. Także też pewnie kilkanaście dni, myślę spokojnie, jak nie więcej nawet, będziemy tutaj do tych miejsc czekać. W tym momencie na D1 kompletnie nic nie widzę. Szybciutko zerknę, zobaczcie, co się dzieje, korekty są płytkie. Ruch jest w ogóle też jednostajny, nie ma układu ani overbalance, nie ma jakiejś wyraźnej korekty trójfalowej. Generalnie nie mam pomysłu na to, żeby zagrać ani w jedną, ani w drugą. Także ropę po prostu odpuszczam. Na złocie, no trade można powiedzieć tego tygodnia. Co prawda ja zamykałem wczoraj późnym wieczorem, znaczy późnym wieczorem po prostu, jak już wychodziłem z biura, czy kończyłem generalnie pracę z wykresami, to trady zamykałem, natomiast chodzi o reakcję w okolicach 1761, 161, no klaster Fibo po raz kolejny zadziałał. Tak jak mówię, tutaj statystyka jest bardzo po naszej stronie, na 10 takich układów wypala nam 8, niekiedy 9, także to jest bardzo wysoka skuteczność. W sumie jedno z moich ulubionych, chyba najlepszych zagrań. Proste połączenie małe, duże fi, tak, 61, 161. No, przykład z wczoraj jakby dodatkowo nas utwierdza w przekonaniu, że faktycznie te poziomy są. Po pierwsze, cena do nich dochodzi, tak jakby wypełniała ten układ. Po drugie, oczywiście mogą nastąpić fałszywki, fałszywe wybicia, dolne cienie i tak dalej. Zwracam zawsze na to uwagę, bo to jest praktycznie normą, tak, że gdzieś tam są jakieś próby wybicia, wystraszenia nas, ale to są bardziej zagrywki psychologiczne, czy się przełamiemy, czy nie. Natomiast jeżeli wytrzymamy, zobaczymy, zamknięcia są na poziomie FIBO, no to potem takiego odreagowania się można spodziewać. Na chwilę obecną ponad 22 dolary. Były 24, jest 22, to jest bardzo dobry wynik. Ja to zamykałem w rejonie 1709. Także po czasie widać, że można było wziąć dwa razy tyle, no ale wiecie, po czasie to się fajnie wszystko mówi, analizuje. Liczy się to, co jest tu i teraz. I tak naprawdę ile z tego wyjmiemy. No ja wyjąłem połowę tego ruchu. No i uważam, że tutaj to odreagowanie będzie jeszcze gdzieś tam miejsca troszkę na wzrosty mamy. Bardzo mnie zastanawia, co się zadzieje na wysokości lokalnej linii trendu, czy dokładnie tutaj no, tego poziomu, z którym walczymy, bo no, zobaczcie, dokładnie tutaj 1724-25 lokalnym oporem są wynikającym z górnej podstawy, czy też po prostu z oporu wynikającego z tej linii trendu. Tak? Tutaj mamy jeszcze taki kanał pomocniczy, można powiedzieć, że to jest górna banda, jak najbardziej, tak? I tutaj myślę, że wybicie nie będzie takie oczywiste, natomiast waszą informację otrzymamy w momencie, jeżeli by nastąpiło, tak? Bo wtedy Jest informacja dla nas tego typu, że wychodzimy z tego kanału spadkowego, no idziemy co najmniej na podwójny szczyt, czyli na szczyt z 18 maja. I to też o tym warto pamiętać, to są takie zależności. Jeżeli następuje wybicie, to zawsze sprawdzamy, gdzie był ostatni punkt odniesienia. No tym punktem odniesienia był szczyt z połowy z 18 maja 1766,65, także uważam, że wtedy będą te poziomy realne do osiągnięcia. Ok, lecimy dalej. Lecimy dalej. Wspomniałem na czacie dzisiaj o kawie, no tu JSW się wybiło, ale tak jak mówię, jedynie króciutko nawiążę do tego, bo wczoraj była analiza na życzenie, ktoś tam zapytał o JSW. Ja nie wierzę w te wzrosty, zresztą zobaczcie, spadająca gwiazda na wybiciu i wolumen, zobaczcie, podażowy, tak, skumulowany na czerwono. Według mnie to może być jedynie fałszywka, fałszywe wybicie. Mam nadzieję, że nie daliście się na to nabrać, bo wygląda technicznie przynajmniej, wygląda jakoś tak nie za ciekawie. Co takiego na kawie? Na kawie, moi drodzy, tutaj mamy do czynienia z, no w sumie ze statystyką, tak? Po raz kolejny, może trochę nudny jestem, ale akurat ta statystyka się bardzo przydaje w kontekście i czytania rynku, i przede wszystkim zagrywania. Tutaj ten wielokrotny test tego poziomu, w zeszłym tygodniu już o tym mówiłem, w tym tygodniu to bardzo ładnie zadziałało, podobnie jak na Kanadyjczyku, tam też był wielokrotny test wsparcia, też został wybity, dokładnie to samo widzimy na kawie, jesteśmy niżej. No uważam, że miejsca na spadki mamy cały czas. Tutaj z D1 będą pewne mierzenia, ważne mierzenia, także to w tym momencie pokazuję. I mierzymy oczywiście POC, tak? Czyli pomiar ostatniej korekty. 127,2 coraz bliżej. To jest taki poziom, który mnie interesuje na początek, tak? Żeby było jasne, to jest jeden z możliwych scenariuszy. Nie wiem, czy to będę grał, czy nie. Natomiast jeden z takich pomysłów na chwilę obecną, bo nic innego mocniejszego nie widzę w tym momencie na kawie. A układ harmoniczny, układ Butterfly'a jest układem na tyle mocnym, że on mnie interesuje po prostu, tak? To są okolice tam 100, 101, niecałe, tak? Między 100 a 101. Tutaj nie ma zewnętrznego mierzenia fali BC, więc niestety, ale nie ma jakiegoś mocniejszego takiego ruchu czy wzmocnienia. No, widzimy, że ten 161 troszkę wyżej jest, tak? Chociaż no, jest to w miarę blisko, ale nie mogę powiedzieć, że jest to idealny klaster FIBO, no bo widzimy, nawet na oko to widać, że poziomy od siebie odbiegają. To jest po pierwsze. Po drugie, wolumen skumulowany. Widzimy, nie ma jeszcze popytu, także tutaj też taka lampka ostrzegawcza. Niby poziom jest fajny, układ harmoniczny jest, wszystko fajnie, no ale nie ma jeszcze kupującego. Samo z siebie nie będzie szło do góry, prawda? Układ harmoniczny jest jedynie pewnym narzędziem, czy pewną formacją, tak? Natomiast muszą się pojawić pieniądze. Zobaczymy, czy się pojawią. No, technicznie taka podkładka jest jak najbardziej ok. Także kawa na pewno do obserwacji. Bitcoin, coś tam nie wypełnia tego układu harmonicznego. Trochę się obawiałem, że taką konsolę dostaniemy przy poniżej 10 tysięcy, no i to się dzieje, tak? Było 9881, wszyscy liczyli na 10 tysięcy. Typowa zagrywka psychologiczna, mamy zjazd w 8 tam 700, 8600.
No, próba znowu wyjścia powyżej 9000. Nie lubię konsolidacji, także absolutnie tego nie gram. No i ten układ harmoniczny przestaje mi się podobać, tak? Bo pamiętajmy, fala CD w formacjach harmonicznych powinna być dynamiczna, szybka, a nie na zasadzie, że ona będzie łamana, zrobiona na 3, na 4 podejścia. Właściwie żadnego podejścia jeszcze nie było, tak? Okolice 8,5 tysiąca na celowniku. No zbliżyliśmy się tam, ile było? 8600 z hakiem, tak? 630. No, nie wygląda to jakoś rewelacyjnie, także Bitcoin, no jedynie sobie gdzieś tam z boku patrzę na to, co się dzieje, jakie są kwotowania, ale widzę, że próbują gdzieś tam się może znowu zbliżać do 9800. Zobaczymy. Na chwilę obecną nie jestem jakoś przekonany do tego, żeby zagrać na tym. Znaczy nie mam takiego klarownego setupu. Dobrze, no dzisiaj tak zaczęliśmy troszkę od tyłu, więc zostały nam waluty. Zostały nam waluty, jeżeli macie jakieś swoje propozycje, analizy na życzenie, śmiało. Proszę pisać na czacie, na Facebooku, dajcie suba, wirtualna piątka, like, serduszko, co tam chcecie. Pamiętajcie, zawsze nadajemy w samo południe o godzinie 12. No i dzisiaj Akademia Tradingu, dzisiaj jest ten czwartek, gdzie nadajemy też o godzinie 18. Takie spotkania dla średnio zaawansowanych, dla zaawansowanych, konkretne rozwiązania. Tak jak mówiłem ostatnio, podjąłem taką decyzję, że będę Wam dawał już konkretne setupy, czyli wychodzę z założenia, że każdy zna tą podstawową znajomość poziomów, Fibo technik, Fibonacciego narzędzi, projekcji i tak dalej. I tutaj będziemy łączyli wszystko w jedną całość, tworząc gotowe strategie. Dzisiaj strategia jednej korekty, także o godzinie 18 to wszystko będzie przedstawiane. Dużo przykładów, mała niespodzianka, też materiały Wam wyślę, no i gotową strategię. Także jeżeli chcecie otrzymać godzinę 18, serdecznie zapraszam. Wysłałem zaproszenie na czacie, spotkania oczywiście były bezpłatne i są bezpłatne i będą bezpłatne, także wystarczy się zalogować i do nas zawitać. Jak dołączyć do grupy wolumenowej, Lucjan, pytasz? Napisz do mnie na Telegramie albo na mailu, chyba że pisałeś, bo jestem trochę zakopany w wiadomościach od Was po wtorkowym webinarze, ale odpisuję. Myślę, że do jutra dam radę już odpisać na wszystkie wiadomości. Jeżeli chcecie dołączyć do naszych projektów, wszystko jest za darmo, tak? Także wystarczy do mnie napisać, dopisuję Was do listy uczestników i tyle. Jak kawa, to i cukier masz. Okej, zobaczmy, co tam się dzieje. A cukier wyglądał też dobrze, jeszcze 2 dni temu. Zobaczmy. No tak, wyglądał dobrze, wypełnia korektę pędzącą 1 do 1, na 4-godzinowym jest ten setup dosyć dobrze widoczny. I powiem Wam, wygląda to nieźle, bo jeszcze fala CD jest zbudowana z trzech fal, czy taki układ korekty w korekcie. Kiedyś takie spotkanie też robiłem, no na pewno nie jedno, bo często o tym setupie wspominam. On jest akurat bardzo skuteczny, bardzo go lubię. Także jeżeli go widzę, to zawsze podkreślam, tak, moc tego układu. A za chwilkę wszystko wytłumaczę. Najpierw dokonam pomiarów, zobaczymy, co tam mamy, gdzie jest 50, gdzie jest FS100. Ok, już coś tam widzimy.
Jest jakieś wsparcie, co prawda nie jest to idealne ZZB, ale strefa popytowa widzę, że jest, okolice 10.30, 10.25, spoko. No i mamy jeszcze ten układ korekty w korekcie, czyli na fali CD, na tym ruchu spadkowym, zawsze, moi drodzy, sprawdzamy, jaka jest struktura falowa. Bo jeżeli jest jeden ruch, po prostu jedna fala spadkowa na takim jednym swingu, to znaczy, że to jest układ one-to-one, korekta prądząca. Natomiast jeżeli mamy tutaj korektę prostą, czy typowy zygzak z teorii fal Elliotta, ale jest częścią tego układu wyższego rzędu, tak? Tutaj troszkę wchodzimy w teorię fal Elliotta, no ale musimy, przynajmniej w tym elemencie, to znaczy, że to jest dodatkowe potwierdzenie, tak zwana fraktalność rynku, prawda? Czyli układ korekty w korekcie, potocznie mówiąc. No i wniosek końcowy, obserwujemy 10.30, 10.25. Wygląda to nieźle. Na jakiego maila? A na tego może, Lucjanie, napisz na naszego Fibo teamowego. Wyślę Wam maila do nas, jeżeli czegoś potrzebujecie, śmiało pisać do mnie jakieś materiały, czy chcecie dołączyć do naszych projektów, no to proszę do mnie tam napisać. fiboteam@gmail.com. Wpisuję w tym momencie na czacie, że śmiało proszę pisać. To jest mail bezpośrednio do nas, do mnie. A co robimy dalej? Kanadyjczyk, ok, no tak, waluty. Waluty nam zostały. No Kanada, zbliżamy się, zbliżamy się. No stało się, słuchajcie, najgorsze, co się mogło wydarzyć, czyli już niewiele brakowało i rynek gdzieś tam wyhamowuje. Jeżeli miałbym powiedzieć, że są jakieś mankamenty czy wady układów harmonicznych, to właśnie taki niekiedy nadmierny brak precyzji, można powiedzieć, że jest pewnym mankamentem, tak? Brakło kilkanaście pipsów i rynek może odjeżdżać, to jest niekiedy wkurzające, tak? Że się czeka na setup 2-3 tygodnie, przychodzi jedna sesja i brakuje dosłownie kilku pipsów, a rynek potem odjedzie na kilkaset, nie? No niekiedy się zdarzają takie momenty, to muszę być szczery z Wami, że czekamy na setup, potem nic z tego nie ma. Mam nadzieję, że na Australijczyku nie będzie czegoś takiego. Ja czekam cały czas cierpliwie 67,07, generalnie okrągły poziom 0,67 będę chciał już zaatakować, także tutaj to podbicie myślę, że nastąpi. Oczywiście mówimy o układzie harmonicznym, układ Gartleya bardzo szeroki, ale tym samym bardzo mocny. Także tyle, jeżeli chodzi o AUD USD. No na EIK-u, na euro-dolarze uważam, że cały czas miejsce na wzrosty jest. To, co się dzieje tutaj, to jest wiadomo chwilowa korekta, przynajmniej ja tak podchodzę do tematu. Chwilowa korekta, może te mierzenia wykasuję, bo tam trochę nieczytelne to wszystko było. Dlaczego tak myślę? Już Wam mówię. Po pierwsze, na co zwracamy uwagę? Sekwencję dołków szczytów, czy takie podejście price actionowe. Akurat w tym momencie bardzo fajnie się sprawdza. Jest to też w miarę logiczne, czyli sprawdzamy, gdzie są ostatnie szczyty, gdzie są ostatnie dołki. Jeżeli widzimy tendencję rosnącą na zasadzie wyższy szczyt, wyższy dołek i tak 3 razy pod rząd, to znaczy, że prawdopodobnie ruch będzie kontynuowany. Także wybicie tego ostatniego szczytu, tego z tej linii niebieskiej, 1.1034, kwestia czasu. Ja myślę, że jak nie dzisiejszy dzień, bo tutaj wiadomo, troszkę ruchu możemy tam jeszcze wykonać, nawet w 1.0960, 50 tam z hakiem chyba, 62.
I dopiero wyjście. Oczywiście, możemy wypełnić korektę, możemy wypełnić 1 do 1, jak najbardziej, no wiecie, korekty są normalną częścią całego cyklu giełdowego, tak? Na tym się opiera cała teoria fal Elliotta, więc możemy uderzyć FS100, nawet FS161,8, jak najbardziej. Natomiast uważam, że te spadki na eurodolarze i na euro są traktowane, czy powinny być traktowane jako korekta przed kolejnym impulsem wzrostowym. To samo na EIK-u. Proszę zobaczyć, nawet fajnie widać tą analogię. Też możliwy może być 1 do 1. Typowa korekta pędząca, do tego sobie tutaj dokładamy poziom FIBO, POW, czyli pomiar ostatniej fali. No i co mamy? Mamy gotowy setup. Także no, ja bym nie narzekał na to, co się dzieje, bo ruch jest do wyczekania. Poziom myślę też jest do zaatakowania. 61 wypada dokładnie na 118,17 na eurojenie. Dosyć fajnie. To mierzenie i projekcja FS to oczywiście do zaznaczenia. Jest to, można powiedzieć, kompletny setup. Kompletny setup. Jak nie na dzisiaj, to może na jutro. Zobaczymy. Dobra, to było. Dolar do jena. No tutaj walczymy z tym dolarem do jena, uważajcie, słuchajcie, bo rynek dostał takiej konsoli, znaczy trend boczny, tak? Ja mówię tak w skrócie konsola, czyli konsolidacja. No, górna banda, dolna banda, odbijemy się, idziemy bokiem cały czas. Nie podoba mi się to, ze względu na to, że ja nie lubię grać w trendzie horyzontalnym, tak? Ja lubię, jak jest dynamika, jak jest duży impet, jak są uderzenia wolumenowe, jak widać taką jasną tendencję. No a w tym momencie co widzimy na wolumenie skumulowanym? Raz popyt, raz podaż, raz popyt, raz podaż, tak? No i tutaj widzimy tak jakby ten popyt gdzieś tam może chciał się wybić z tej konsolidacji, którą szybko w tym momencie pokazuję. Konsola, czyli trend boczny, tak, górna, dolna banda i w końcu to wybicie następuje, zazwyczaj na zwiększonym wolumenie. Tutaj widzimy, że ten wolumen skumulowany w tym momencie jakby zaczyna troszeczkę odstawać od tych wcześniejszych tendencji, czy to może być takie wstępne przygotowanie, ale też nie do końca. Już różne momenty widziałem, także jeżeli miałbym już obstawiać, tak, czy się gdzieś tam zakładać z wami, jakiego wybicia oczekuję, raczej oczekiwałbym wybicia górą na dolarze do jena, ale tak jak mówię, setup nie jest jakiś klarowny, więc nie będę tutaj mówił, że to rozgrywam, bo nie rozgrywam, tak? Kanadyjczyka z kolei do Kanady się przymierzam. Do Kanady się przymierzam, natomiast 161 jest takim poziomem, który bardzo, bardzo mnie interesuje, 1,36. 127, no oczywiście reakcja może być, jest reakcja, czyli to jest dodatkowe potwierdzenie, że poziomy Fibonacciego po prostu dobrze działają. Rynek je widzi, co też nas cieszy, bo po prostu wiemy, że w tych momentach się buduje ta przewaga, nie są to miejsca przypadkowe. Może być podbicie pod ZZB i dalsza jazda w dół, czyli uderzenie w kolejny poziom FIBO. Częsty setup spotykany, czyli pierwsza reakcja chwilowa na 127,2, potem ta docelowa z poziomu niższego, ze 161,8 i mniej więcej tego schematu na Kanadyjczyku oczekuję. Podbicie 1-2 dni do góry może być, ale pamiętajmy, że to podbicie może być jedynie chwilową korektą. Kanadyjczyk Andy już był, USD-PLN, oczywiście pamiętam o polskim złotym.
Tutaj Gosia dopytywałaś na czacie, czy się przymierzamy już do dolara. Tak, przymierzamy się, natomiast według mnie jeszcze jest troszeczkę zbyt to zagranie z powietrza, to znaczy jesteśmy pomiędzy 50 a 61,8. No nie ma precyzji, tak? Mamy mierzenie FS100, zgadza się, to wszystko jest ok, natomiast 61 jest niżej. Troszkę się boję tego, że wiecie, reakcja na 3,99 z hakiem, chwilowa, my się ładujemy w longi, rynek wypełnia, tam spada te 3-4 grosze niżej, księgujemy 61 i dopiero odjazd, tak? Pytanie, czy tę cofkę wytrzymamy. No i ja nie wiem, czy w tym tygodniu to będę rozgrywał, powiem Wam szczerze, bo akurat na polskim złotym zaobserwowałem tego typu zależności, że tam działa to w takich cyklach tygodniowych, że jak spadamy, to cały tydzień lecimy. I nawet to fajnie jest widoczne w tym tygodniu, nie? Bo od poniedziałku o tym mówię, dzisiaj mamy czwartek i cały czas spadamy, znaczy jednokierunkowy ruch jest i na dolarze, i na euro, i na funcie. I myślę, że do piątku, do jutra, no możemy to utrzymać po prostu, prawda? Czyli miejsca chociażby na to 61 widzimy, że jeszcze jest. Także też o tym warto pamiętać. Euro PLN podobnie, też miejsca na 61 mamy. 4,36 to jest taki fajny poziom, 4,41 no to jest 5 groszy wyżej. 5 groszy to jest 500 pipsów. To wcale tak mało nie jest, nie? Więc nie chciałbym wchodzić po prostu zbyt szybko, bo potem jakieś cofki trzeba by przyjmować i tak dalej. To jest zazwyczaj nieprzyjemne, tak, dla naszego portfela, ale i dla naszej psychiki. 61 na funcie jest zaksięgowane, głowa z ramionami odwrócona jest i na funcie się zastanawiam, tak, czy nie zaatakować tego 4,92. Natomiast będąc konsekwentnym i patrząc jednak na tę korelację międzyrynkową, czyli porównując dolara, euro i do funta, w relacji do złotego oczywiście, no tutaj muszę być jakby spójny i trzymać się zasad. Tak, jeżeli mam zielone światło, to powinienem mieć zielone światło na każdym setupie, a nie tylko na przykład na funcie, a na euro-dolarze czekać, tak? Znaczy na euro złotym, czy na dolarze do złotego. Więc to też jest dosyć istotne, że jakby funt troszeczkę wyprzedzał, no bo widzimy 61 jest, a na euro i na dolarze do złotego jeszcze tego miejsca widzimy, że mamy. Także to też taka informacja, ciekawostka, warto obserwować korelację, bo pomaga, tak, w podjęciu ostatecznej decyzji. No dobrze, jakie są propozycje na dzisiaj? Pamiętajcie, dzisiaj Akademia o 18:00, serdecznie zapraszam, gotowa strategia. Także miło będzie porozmawiać i spotkać się. A ja jeszcze czytam tutaj wasze komentarze. Czy dzisiejsza Akademia będzie na YouTubie? Nie, Mariuszu, będzie w pokoju webinarowym. Także trzeba się zapisać. Euro GBP, dobrze, zobaczmy eurofunta.
Euro GBP. Podobnie jak, słuchajcie, jak euro jen, euro złoty, to o czym mówiłem, tu jest korelacja i tu jest koszyk euro, tak? Koszykiem euro rozgrywamy cały ten tydzień i to jest świetnie widoczne, że wybijamy po prostu, no może D1 przesadziłem, ale H4, wybijamy nowe maksima, korekty są płyciutkie, oczywiście trend jest silny, a więc korekty pędzące, czyli typowy one-to-one, zresztą proszę zobaczyć. To było też omawiane, prawda? Uderzyliśmy niemalże w punkt, formację młota z dolnym cieniem, aktywacja popytu, wystrzał do góry, wybicie szczytu. No w tym momencie miejsca na wzrosty mamy, podobnie jak na eurodolarze, podobnie jak na eurojenie, więc tutaj o krótkich pozycjach po prostu nie ma mowy. Jak można wejść na Akademię, Andrzej pyta. Proszę, Andrzeju, wejść z tego linka. Tam jest standardowy formularz do zapisu. Spotkanie oczywiście jest bezpłatne, bez konieczności zakładania konta. To jest formularz tylko i wyłącznie do webinaru. Pamiętajcie o tym. I na maila powinno przyjść potwierdzenie. Standardowa procedura. Tutaj nic <laughs> nowego nie ma. Dobrze, co robimy dalej? Bitcoin. No Bitcoin już był, ale można powtórzyć, tak? Chociaż na Bitcoinie niewiele, niewiele się dzieje. 161, 8,5 tysiąca, układ harmoniczny, niestety wydłuża się wszystko w czasie, fala CD nie powinna mieć takiej struktury, jaką ma, także przestaje mi się to podobać, ale nie wszystko to, co mi się podoba, jest zawsze skuteczne, prawda? I odwrotnie, niekiedy są setupy przypadkowe, szybkie, brzydkie dla oka, działają, prawda? Więc tutaj mimo wszystko 8,5 tysiąca bym na Bitcoinie przypilnował. No, Martin jeszcze tutaj zdążył ze swoją propozycją, Kanadyjczyk do jena. Kiedyś tam parę rozgrywałem, dawno, dawno temu. Dawno temu, ale co tutaj takiego mamy? A, próba wyjścia górą. I też widzę dosyć wyraźną sekwencję korekt pędzących, także to też świadczy o tym, że pewnie te szczyty uważałbym, bo jeżeli myślisz o krótkich pozycjach na zagraniu od klasycznego oporu w rejonie 78,40, przy tej strukturze tych korekt pędzących, szybko to pokażę, chociaż wydaje mi się, że to widać, uważałbym z tymi krótkimi pozycjami, bo to jest ewidentnie zagranie pod prąd, prawda? Jest takie powiedzenie, stare powiedzenie giełdowe, graj z trendem i ten trend, no jaki jest, wszyscy widzimy, prawda? No pewnie tutaj się domyślamy, że jakieś tam zagrania pod podwójny szczyt mogą być, ale ja bym uważał na to. Okej, dobra, tyle na dzisiaj. Słyszymy się o godzinie 18. Akademia Tradingu, konkretna strategia opracowania, motyw typowo pod zagranie. Także jeżeli kogoś interesują konkrety, to o godzinie 18 się słyszymy. Miłego dnia Wam życzę i do usłyszenia wieczorkiem. Trzymajcie się, cześć.